A dzisiaj kreatywne rzeczy, ale z Action! Hej słodziaki! Ponieważ pod ostatnim filmikiem z rzeczami nie z Tigera, tylko z...
Nie pamiętam, ale wbiliście bardzo dużo łapek w górę, tak.
Tak, chyba z temu.
Alfred chciał wam coś powiedzieć. Bierzemy się za rysowanie.
Tak, wykorzystałam waszą prośbę i skoczyłam do Action. Action jest tak dużo kreatywnych rzeczy. Testowałam już kilka z nich na Sylwestrze, ale dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na nich.
Tak, Pipi przejęła.
Zaczniemy od 40 markerów z farbą akrylową. Jestem mega ich ciekawa, bo ja uwielbiam właśnie markery z farbami. Super robią efekt wizualny. Natomiast jeśli też uwielbiacie kreatywne rzeczy, rysowanie, malowanie, śpiewanie, tańczenie, cokolwiek, i zostawcie kciuka do góry.
To koniecznie przybijcie piąteczkę. Widzowie, znalazłem kotka.
Ojeju, dzień dobry.
Chyba znalazłem kotełka.
Zaczniemy od najdroższej rzeczy, jaką kupiłam w Action i kosztowała aż 45 zł. Jak na Action jest to dużo.
Co?
Natomiast zobacz, ile tutaj jest wypisanych markerów.
Co tyle? Wow. I ładnie.
Bardzo dużo. Mamy tutaj takie jedno zabezpieczenie z taśmy. Spróbujmy to teraz szybciutko zerwać.
Najśmieszniejsze, że to było chyba wtedy ostatnie opakowanie, jak braliśmy.
Tak, bo były różne kolory, było w drugiej wersji kolorystycznej, ale ta do mnie totalnie przemówiła.
Przemawiamy, to jest taka pastelowa.
O mateczko.
Taka...
<coughs>
Chyba trzeba iść na siłownię, trzeba te flaczki trochę podpompować.
A, bo tu jest taśma, to dlatego.
Nie, to flaczki trzeba podpompować.
Taśma klejąca. Najgorszy wróg dobrej zabawy. Możesz przestać się ze mnie śmiać?
Dawaj, dawaj, no. No nie śmieję się, powiedziałem, że trzeba flaczki napompować, no.
Podnoszę pipi, to jest ciężar, tak?
Aha, sugerujesz, że... Gdzie jest kotek? Gdzie jest wow, ładne, ej, dobrze to wygląda, szczerze.
Uuu, ładne. Ile ich jest? 40, czyli za 45 zł to praktycznie...
Jak 40? To muszą być dwie te.
Ej, faktycznie.
Dwie... O, no i od razu lepiej.
Praktycznie lekko ponad złotówka za jednego. Fajnie wychodzi. Mamy ich bardzo dużo. Co możemy takiego namalować?
Brainrota, Muffinka, namaluj.
Nie.
Namaluj Brainrota, no.
Naszkicowałam sobie już wcześniej naszego Pokemona. Czy rozpoznajesz, jaki to Pokemon?
To jest ten, jak mu tam było? Ten co wodą, no, no, żółwik, no przecież widzę go.
Widzowie, to wy napiszcie w komentarzu.
Na S.
Natomiast wyciągniemy tutaj wszystko. To też można wyciągnąć? Tak. Bardzo ładnie to wygląda i porządne pudełko fajnie będzie do trzymania tego później, o ile są fajne. No bo to jest w sumie najważniejsze w tym.
Nie no. Wygląd oceniam na ósemeczkę nawet.
Ten obrazek znalazłam na Pinterestie, dlatego spróbujemy go teraz tutaj odtworzyć kolorystycznie. Ma jakąś kuleczkę w sobie, która będzie do wstrząsania. Końcóweczka wygląda tak, bardzo długa.
Wstrząśnięte, niemieszane.
Spróbujmy. Wow, coś już wylatuje. Fajnie się nakłada, aż tak bardzo się nie roluje na tej karteczce. Więc przetestujemy to od razu na tym bloku. Nakłada się póki co bardzo wygodnie.
Szczerze ładnie wygląda.
Takie moje pierwsze wrażenie, ale zaraz się przekonamy.
Czy było warto? Pamiętajcie widzowie, zawsze jest warto. Zamawiam ten.
Jaki? Czemu? A, żółty, bo pipi!
<laughs> Czekaj, Bibi, gdzie jesteś? Jak tam Muffinka wrażenia?
Powiem wam, że stało się to, co kiedyś się stało z markerami akrylowymi z temu. Mechlą kartkę i jak spróbujecie to kolorować, nie wygląda to dobrze. Jest dosłownie identyczna sytuacja. Rozumiecie, o co mi chodzi? Ta kartka już jest taka trochę zniszczona. Mało tego, w ogóle jakby ten kolor się ze sobą nie łączy. Wygląda tak brzydko i nawet na tej kartce była ta sama sytuacja tutaj, więc no, taki mech.
Ale nie ma co marudzić, brniemy w to dalej i bierzemy kolejny kolor. Teraz będzie taki ciemniejszy i zrobimy od razu cieniowanko. Spróbujemy w ogóle nałożyć kolor na kolor i chyba na razie nie ma problemu, tu gdzie już wyschło. No fajnie się nakłada kolor na kolor, tylko gorzej właśnie z kolorowaniem. Czajcie, teraz zauważyłam, że niektóre są grubsze, niektóre są chudsze. Tutaj jest napisane, który ma ile.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy...
Nie miałam pojęcia, totalnie. Teraz tak nagle zobaczyłam.
Ale to... Są tu chyba jakieś oznakowania na tym.
Tak, są.
No.
Ciekawe. Najdłużej zajmuje zaczynanie tych markerów. No dobra, faktycznie nie wyglądają dobrze na tym papierze, ale i tak mam fun z ich użycia.
Ale obrazek wygląda stąd ładnie, mi się podoba.
Jako do pisania na pewno by się fajnie nadały. Muffina. Jeszcze ostatnia gwiazdeczka. Czy mnie zadowoliły? Nie, ja chyba po prostu fanką tych akrylowych nie będę, bo póki co wszystkie mi się tak szczerbiły. Ale uważam, że do pisania by się nadawały, bo by wtedy się nie nakładało koloru na kolor.
Mi się podoba, szczerze ładnie. Z daleka wygląda to super. Nawet w ogóle...
Z daleka nie widać, że są zmachlone, co nie?
Nie, ale kolory sztos w ogóle z tej odległości bardzo ładne są, bardzo.
Tak, kolory bardzo mi się spodobały. Idziemy do kolejnej rzeczy, tą oceniam tak 5 na 10. Kolejne to taki zestaw akwareli, w którym mamy nie dość, że 70 kolorów, bo 50 jest zwykłych i 20 metalicznych, to bardzo dużo.
Wow, fajne.
A mało tego, są bardzo ładnie zapakowane chyba w taką szkatułkę i jest chyba tutaj pędzelek, ale mogę się mylić. To kosztowało 20 zł, natomiast 19 zł kosztował zestaw tylu pędzli.
Brush set tak zwany.
Jeśli są dobrej jakości, to uważam, że jest to fenomenalna cena za tyle pędzli. Ja czasem kupowałam jeden pędzel za 10 zł.
Ile?
Jeden.
Mnie tam bardziej interesuje, ile kosztują te pędzle do tego makijażu. To może być w ogóle cen... No, proszę powiedzieć.
Panie drogi. Różnie.
Co znaczy różnie?
No, za 10 zł może kupić jakiś taki...
Jakiś taki?
Taki? To znaczy jaki?
Jaki?
O, tu jest ten pędzelek do nabierania wody.
Fajnie.
Dobre, bardzo ładnie.
Mi się to podobało, ja chciałem to wziąć.
Ej, ładnie. Tak, i fajnie, bo jest od razu podział metaliczne i zwykłe. Naprawdę to super wygląda. Tutaj jest miejsce do mieszania tych farb. No i tak jak mówię, pędzelek, do którego bierzecie tutaj wodę i sobie dozujecie. Go też przetestujemy, no ale oczywiście musimy też przetestować te. W dotyku. Te ciemne są chyba najtwardsze. Tak, tutaj są troszeczkę inne.
A rodzaj włosia.
Zobaczymy, czy się nie będą psuły, ale ten jest bardzo miły.
Ja potrzebuję tego dużego. Będziesz potrzebować ten duży, czy nie?
Tak.
Naprawdę? Będziesz, to szkoda.
Chcesz pipi pomisiać?
Tak. <laughs> Mizi, mizi, mizi. Jak? Podoba się? <laughs> O, jest gites, czy nie? <laughs> Kłockami kotka, kłockami kotka.
Ona lubi tym.
Niam, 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 niam. Tato, daj spokój.
No, póki co jestem bardzo zadowolona, jak to wszystko wygląda. Zacznijmy od tych pędzelków.
Miziający.
Mamy tutaj nasz wcześniejszy zestawik, proszę tutaj mi nie przeszkadzać. Narysowałam Pikachu i Eevee, którego znalazłam na Pinterestie. Bardzo mi się podoba w ogóle. Zacznijmy od żółtego, tak jak Pikachu. A, może bardziej taki w sumie. Chwila prawdy, nakładamy. No, jakiś ładny kolorek w sumie tutaj się szykuje. Nakłada się je bardzo przyjemnie, natomiast zauważyłam, że wszystkie były tak podobne, że musiałam wziąć ten. Więc sprawdźmy.
No bo to chodzi o różne kolory.
No właśnie, one były za podobne.
No właśnie nie. Właśnie.
No teraz przetestujemy to. Napełniliśmy tutaj wodą, już jest mokrutki, więc teraz weźmy może ten i zobaczmy, czy on też będzie tak jak wszystkie. Ale bardzo szybko się je rozrabia i można od razu je użyć, co jest bardzo dużym plusem. No on jest taki bardzo mało widoczny, ale ten pędzelek jest bardzo przyjemny póki co. Zobaczymy, jak zaraz mi się będzie sprawował dalej.
Magiczny pędzelek.
Zauważyłam, że one bardzo mocno po zmoczeniu, widzicie, zmieniają kolor i się robią na przykład jaśniejsze, więc jakby to nie jest adekwatne do ostatecznego koloru. Czekam, aż wyschnie i robimy obrys. I skończyłam.
No urocze, ładne.
Wpisuję. I powiem wam tak, no oprócz faktycznie minusu, że one troszeczkę zmieniają po kontakcie z wodą kolor, to i tak uważam, że są naprawdę, naprawdę fajne, a zwłaszcza za tą cenę, są przeurocze, a te pędzelki również daję 10 na 10, a za tymi za bardzo po prostu nie przepadam. Więc zarówno farbki, jak i pędzelki może jednak 9 na 10. A teraz przed nami taki zestaw. To jest zestaw do szkicowania w takim etui. Zaraz zobaczymy, co takiego on zawiera, ale to etui mnie trochę przekonało.
No wygląda spoko, tak profesjonalnie.
Taki piórniczek? Mało tego, w środku ma być już od razu szkicownik podobno. Zaraz się przekonamy.
Nieważne, otwieraj to, zobaczmy, co jest w środku.
Otwiera się to na rzepę.
Mr. Box.
Kolorowe, ciekawe, czy to są kredki, czy to są zmazywalne ołówki. Przekonamy się. Nie wiem, co to jest. Taki jakby węgiel, gumkę, strugajkę. Tu mamy do szkicowania właśnie szkicownik, a tu mamy różne miękkości ołówków.
Ania, osobniczek. B1.
Z reguły do HB używam, tych raczej niezbyt.
Pamiętam, że na plastyce kazali używać jakichś takich specjalnych, a ja nie rozumiem, czym to się różni.
Tak? Miękkością.
No miękkością.
Niektóre są bardzo twarde, a niektóre są bardzo przyjemne, miękkie. Od razu tak fajnie to wygląda, jak sobie tak to rozłożyłam. Przejdźmy najpierw do nastrugania. Zobaczmy, co to takiego w ogóle jest.
Szlaczek.
Tak, to jest takie coś jak węgiel. Może mi się przydać. Odpakujmy gumkę.
Yo, siemano wszystkim. Dawaj paputa, dawaj paputa. Paput, nie, nie, nie.
O, ej, zmazują się nawet, ale to nie są tak w pełni zmazywalne, ale przy okazji można użyć do nich gumki. No i ostatnie co, czyli trzeba przetestować je i zaraz zrobimy rysunek. Mięciutki. O, i H, 5H, mega twardy. Takiego kotka znalazłam i totalnie chcę go narysować. Jest przepiękny.
Uroczy.
Wzięłam 2B. Spróbujmy go odtworzyć. Nasze uszka.
Krzywo.
Wiesz co?
Wyjechałaś za linię.
Kitek, chcesz też zrobić?
Zepsułaś! No i nie ten ołówek, przecież pani ci jaki...
Wiesz co, może B wezmę.
No właśnie, mówiłem, widzisz? To się nazywa znajomość ołówka.
Tak, tak. No przyznaję, że ołówki są całkiem, całkiem. Ta gumka jest troszeczkę za miękka i jak ścieram, to bardzo się, widzicie, tak wykrzywia. Prawie skończyłam. Teraz jeszcze tym szarą kredką tutaj jeszcze robię kilka serduszek.
To jest taka pipi, tylko słodsza.
Pipi jest słodkie.
<laughs> Żartuję, to jest słodka, jest.
Uważam, że taki szybki szkic gotowy. Jeśli mam być szczera, to ten zestaw byłby idealny, gdyby jeszcze zamiast tych kredek w sumie była tutaj na przykład gumka w kredce. To byłby w ogóle totalny sztos. A za 13 zł uważam, że naprawdę warto, także 7 na 10. Dalej mamy taką piękną skrzynię za 23 zł. Ta sama skrzynia by kosztowała 23 zł, a co dopiero z wypełnieniem.
Tanio.
Dum, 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 dum.
Wygląda to mega profesjonalnie.
Mamy jeszcze do tego paletkę taką plastikową. Ej, fajnie.
Profesjonalnie to wygląda, tak szczerze.
Tak, to prawda. Bardzo fajnie, dlatego przygotowałam już kartki.
Do akryli.
Tu widzę.
I zrobiłam taką podmalówkę. Chcę zrobić tutaj pejzaż, zobaczymy, jak mi to wyjdzie, a zwłaszcza przy użyciu nich. Skoro mam to, to od razu sobie tutaj wszystko wyciśniemy. No niestety nie są to pastelowe kolorki, są bardzo takie przygaszone, takie wręcz dymne, ciemne, więc...
Ale możesz połączyć i będą pastelowe, ha?
Tak, ale nie do końca. Nie zrobię tutaj takiego bajkowego pejzażu, ale zobaczymy, co takiego uda nam się stworzyć. Taki sraczkowaty trochę. I do tego teraz bierzemy właśnie te pędzle. Nie ma za dużego, jest tylko taki mniejszy, ale w sumie to jest taki mini secik. Więc może jeszcze wezmę zaraz z tego zestawu. Spróbujmy najpierw zrobić tutaj niebo. Ciem, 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 ciem. Dodałam do tego jeszcze takie chmurki. No tak jak mówię, łącząc te kolory, no niestety nie są nasycone, więc będą takie troszeczkę przyćmione. No i tak spróbujemy z tego zrobić taki różowy, mały krajobrazik. Jeśli chodzi o ich jakość, póki co jestem zadowolona. Pędzelki już widzę, że są mało precyzyjne, więc wzięłam te z drugiego zestawu. Coś takiego na szybko, ale uważam, że warto było przetestować te farby.
Ładne.
Ja osobiście daję temu zestawowi takie 6 na 10. Pędzelki są takie mech, farby są ok, ale ich kolory jakoś nie są powalające. I słuchajcie, dwa, które zostawiłam sobie na koniec, są to markery do kaligrafii brokatowe, które kosztowały 8 zł za 6 markerów oraz aż 24 cienkopisy, które kosztowały 18 zł, więc to nawet nie jest złotówkę za jeden cienkopis.
Ładne. Ciekawe.
Jestem strasznie ich ciekawa. Spróbujemy sobie zrobić z nim jedną pracę, którą sobie już tutaj szkic zrobiłam na kartkach do promarkerów. O, zrobiłam sobie coś takiego ze studia Gilby. No i spróbujemy to zrobić jakoś po prostu linearnie. Zobaczcie, te są w ogóle dwustronne. Jaką mają końcówkę? Ten w ogóle jaki różowy. Oj, ojeju. Trochę ciężko. Wygląda trochę jak srebro, ale ładny. Elegancki. A druga końcówka? A, jest po prostu grubsza. Myślałam, że jedna będzie taka jeszcze cieńsza. Bardzo mi się podoba. Zobaczmy sobie szybko te kolorki. Jakie tu są. Taki niebieski, śliczny. Ten będzie chyba ciemniejszy. Wow, taka noc w sumie, takie niebo gwieździste. Zielony, ciemnozielony oraz czerwony. Nie, taki bordowy. Bardzo mi się podobają. Co prawda nie za wygodnie się je otwiera, ale to jakoś jest do przeżycia. Natomiast tu mamy 24, z czego są identyczne. A, pewnie w dwóch różnych rozmiarach.
W grubościach, tak.
Mhm.
Nie, albo różne.
0,5.
Nie, to są różne są po prostu.
A, różne, bo są może minimalne, masz rację.
Różne, różne. Może minimalnie się...
Albo zakrętki tylko przypominają. A mogą i być inne w środku, bo wszystkie mają tą samą grubość. 0,5. No troszeczkę ciemniejszy, minimalnie.
Tak.
No dobra, w takim razie spróbujmy po prostu z nich zrobić jakiś rysunek. No jeśli mam być szczera, te cienkopisy bardzo mi się podobają. Już wszystko wiem, słuchajcie, jeśli chodzi o te cienkopisy, to uważam, że są 10 na 10. Są świetne kolory.
Serio?
Może niektóre są takie na początku wyschnięte, ale później się rozruszają, także sztosik, serio. Natomiast jeśli chodzi o te markery, to powiem wam, że jestem trochę nimi rozczarowana, ponieważ myślałam, że naprawdę będą super. Ale zobaczcie, to tak brzydko się nakłada kolor na kolor. Jak chce się tak w notatkach coś pokreślić, zakolorować, nie podoba mi się, jak one się nakładają na siebie, zarówno na tej kartce, jak i na tamtej, więc je daję takie 5 na 10. W tym odcinku moim osobistym zwycięzcą jest zestaw akwareli. Uważam, że były naprawdę turbo sztos. Koniecznie napiszcie, co z tego odcinka wam się spodobało najbardziej i która z moich prac była najlepsza. A my, słodziaki, widzimy się na tym kreatywnym odcinku. Buziaki, pa!